Duży pożar w Warszawie. Kłęby dymu nad miastem Warszawa, pożar na Targówku. Kłęby dymu nad miastem. Duży pożar w okolicy ulica Bukowieckiej w Warszawie. Ogień objął dach stawianego tam budynku. Płonęły materiały budowlane, więc gęsty dym widać było z wielu miejsc stolicy. Na budowie przy ulicy Bukowieckiej zapaliło się w piątek późnym południem poszycie powstającego tam bloku. Kłęby czarnego dymu widać było aż z okolic dworca Warszawa Wschodnia, relacjonowali świadkowie. Ze wstępnych ustaleń straży wynika, że pożar wybuchł na budowanym osiedlu na Targówku. Zapalił się styropian ułożony na całym dachu nowego budynku, stąd tak dużo dymu. Paliło się około 40 metrów kwadratowych poszycia dachu, przekazał PAP dyżurny ze straży. Jak dodał strażak, pożar ok. Godzina 19 był dogaszany. W akcji gaśniczej wzięło udział 6 zastępów straży. Budynek, którego dach objął pożar, nie był jeszcze zamieszkały. To jeszcze budowa, wyjaśnił strażak. Okoliczności i przyczyny pożaru wyjaśni stołeczna policja. Na miejscu są też przedstawiciele inwestora.